Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochane moje. Dzisiaj kolejne nasze spotkanie. Jak się macie? Ja już tutaj włączam czat. Okej, dzień dobry, dzień dobry, proszę bardzo. No to zaczynamy. Kochane, ja się dzisiaj zastanawiałam, no to z jakim tematem dzisiaj do Was przyjść. Zastanawiałam się też, czy nie zrobimy samej medytacji. Natomiast mocno we mnie pracuje temat świąt. Zastanawiam się, jak w Was. I tego, że mamy mieć jakieś określone emocje, bo są święta, bo z kimś się spotkamy, więc mamy coś konkretnego odczuwać. A co jeśli odczuwamy zupełnie inne emocje niż te, które w cudzysłowie powinnyśmy czuć? Ponieważ doszło do mnie, że święta wielkanocne to jest taki moment, właśnie jestem też ciekawa, mam nadzieję, że nawiążemy dzisiaj konwersację i powiecie, jak to wygląda z Waszej perspektywy. Dla mnie te święta wielkanocne są często o łączeniu się z bardzo nieprzyjemnymi emocjami. Tam może być emocja żalu, tam może być emocja lęku, tam może być emocja złości. Mam wrażenie, że te święta, często się mówi, że te święta wielkanocne są zupełnie inne niż święta Bożego Narodzenia. Ja myślę też, że po prostu święta wielkanocne bardzo mocno konfrontują nas z tematem śmierci. I to jest temat, przed którym nikt nie ucieknie. Natomiast u nas, w naszej kulturze o tej śmierci wiele się nie mówi i nagle jest takie zderzenie z tym tematem. Więc automatycznie dla mnie tam, gdzie jest ten temat śmierci, pojawia się etap straty, pojawia się żal i bardzo różne emocje. Więc to, do czego dzisiaj będę wszystkich zapraszać i siebie też, to takiego zatrzymania i poczucia, co jest teraz we mnie żywe, co ja teraz czuję. I to może być, oczywiście, jak wiecie, zapraszamy tutaj każdą emocję, więc jeśli czujecie radość, to super. Jeśli czujecie żal, to też przyjmujemy. Natomiast chodzi mi o takie połączenie się sama ze sobą, co ja rzeczywiście czuję. Nie co mam czuć, co chciałabym czuć, co powinnam czuć, tylko co w tym momencie czuję. Bo może jesteście w jakiejś gonitwie przedświątecznej, a może jesteście jeszcze, wiecie, że dzisiaj jesteście jeszcze w pracy, będziecie w pracy i jest Wam trudno być w tu i teraz, bo już myślicie o tych rzeczach, które są do dokończenia, może potem gdzieś wyjeżdżacie do rodziny. Więc to, do czego zapraszam, to teraz, żeby każda z Was, każda osoba, która tutaj jest i która będzie to odsłuchiwać, nieważne kiedy, nawet jeśli to będzie po świętach, to też jest właściwe. Zawsze to pytanie jest właściwe, co teraz czujesz?
Taka chwila zatrzymania. Dzisiaj proponuję Wam taką chwilę zatrzymania, takie powiedzenie sobie stop, ja potrzebuję sprawdzić, co jest we mnie, bo jest tyle rzeczy na zewnątrz. A ja mam wrażenie, że święta wielkanocne są też takim czasem autorefleksji i takiego skierowania do wewnątrz i takiego popatrzenia, co jest we mnie wewnątrz. Natomiast to będzie możliwe, jeśli będziemy w tym zatrzymaniu i damy sobie połączenie z tą wewnętrzną ciszą. Więc sprawdźcie. I tak jak napisałam w tytule, jest tam, jakie emocje odczuwamy, czy będziemy odczuwać przy tym świątecznym stole, natomiast to nie są nasze pierwsze święta, więc pewnie jakoś tam intuicyjnie coś Wam się pojawia, to też jest rzecz, coś, co będzie bardzo pomocne w tym, to będzie właśnie uważność i cisza. I ta nasza praktyka heartfulness, czyli uwaga skoncentrowana na sercu. Rzeczy przy stole się mogą dziać bardzo różne i dlatego ta uważność jest taka mile widziana, bo wiecie, zawsze na zewnątrz coś się będzie działo. Ale kiedy skierujemy się do środka, do swojej uważności, no to będziemy mieć też taki kontakt z tym, okej, dobra, a czy ja muszę reagować reaktywnie, bo ktoś coś powiedział i ja od razu siup, wiecie, jak w takim ping-pongu, ktoś powiedział, ja odpowiadam i gramy w tę grę, czy okej, ja to przyjmuję, ja to widzę, że ktoś coś powiedział, a ja skieruję uwagę do środka. Zobaczę, co się dzieje we mnie w środku w tym. Więc to jest taki temat, myślę, bardzo żywy w każdym, bo te święta w takiej formie, w jakiej będziecie, czy będziecie świętować, czy nie będziecie, czy będziecie w tym czasie sami, czy z kimś, czy z rodziną, to i tak to jest czas taki, myślę, bardzo mocno konfrontujący nas samymi, z tym, co w nas i z samym sobą bardzo mocno. Więc zobaczcie, co teraz czujecie, bo tak jak powiedziałam, ten temat Wielkanocy, jeszcze raz to powtórzę, jest mocno związany z tematem straty. I ja tak dzisiaj, jak sobie tak obserwuję od kilku dni, jakie się we mnie emocje pojawiają i mam poczucie, że to nie są tylko moje emocje, tylko że to są emocje kolektywne, to że jest jakiś żal i myślę, że to może być stłumiony żal. Taki stłumiony żal kolektywnie. Takiego użalania się nad sobą, cierpiętnictwa, straty, takiej nieodżałowanej straty, nieprzeżytej straty. Tak mocno to czuję teraz tutaj, ale to są moje odczucia. Może wy macie zupełnie inne, więc jeśli macie ochotę, to się podzielcie, co jest teraz w was, jakie emocje są w was, to sprawdzimy sobie, czy to tylko u mnie tak kolektywnie, czy to tylko u mnie, ja to tak odczuwam, czy rzeczywiście to funkcjonuje kolektywnie. To jak sobie sprawdzamy te emocje, to po prostu zobaczcie, co się teraz pojawia, jak się macie.
I czego teraz potrzebujecie. Popatrzeć po prostu na to, co w środku. Bez oceny, bez osądu, czy to jest dobre, czy złe, jest po prostu jakie jest. Ten poziom akceptacji to już jest super, <laughs> to jest już pięknie. Ja na razie z tym zostawię, bo zostawię nas, żeby tak sobie z tym pobyć. Zobaczymy, może po medytacji coś się patrzy, czy coś piszecie. Po medytacji sobie do tego wrócimy. Przed nami sobota, niedziela i poniedziałek jeszcze świątecznie. I pewnie te live'y będą, bo ja się tak zastanawiałam, czy sobie zrobię przerwę, odpoczynek. Na razie jutro się na pewno widzimy, a potem powiem, co dalej, bo może się okazać, że ja też potrzebuję tak wewnętrznie się zatrzymać jeszcze bardziej. No ale to zobaczymy. Więc kochane, jestem ciekawa, co u Was, czy macie ochotę się podzielić. Jeśli macie ochotę, to piszcie śmiało. A póki co, bo nie widzę na razie, żeby jakieś tutaj wiadomości spływały, zróbmy sobie taką medytację skoncentrowaną na sercu. Będziemy sprawdzać, co jest teraz w nas żywe, jak się czujemy. Połóżcie sobie, kochane, rękę na sercu. Oczywiście będziemy się łączyć też z wszystkimi kobietami, które tej naszej obecności, tej naszej energii potrzebują, bo są gdzieś same w bardzo niewygodnej, trudnej sytuacji. Wiemy, że jest mnóstwo takich miejsc na świecie. Na szczęście też jest mnóstwo serc, które wspiera te miejsca i to jest piękne i na tym warto się koncentrować, na tym, co my możemy zrobić i na to, na co mamy wpływ. Dobrze, nasz oddech standardowo 5 na 5, 5, 5 na wdech, 5 na wydech. Oddech wpływa i wypływa przez serce, więc nasz standardowy oddech, osoby, które już tutaj praktykują ze mną codziennie, to są świetnie w tym, w cudzysłowie, wyszkolone. Natomiast osoby, które dołączają, gdyby się okazało, że wdech jest dla Was za długi na 5, to sobie skróćcie ten wdech i dłużej po prostu o tę sekundę czy dwie wydychajcie powietrze. Chcemy po prostu, żeby to był rytm ten 10 sekund na cały pełny oddech. Ja nazywam się Magdalena Łukaszewska, jestem trenerką i coachką i jesteśmy w przestrzeni światła, miejscu, w którym łączymy się z przestrzenią naszego serca i łączymy z naszym nieograniczonym potencjałem. Dziękuję, że jesteś i że możemy razem tutaj wspólnie tę praktykę celebrować. Świątecznie, może już świątecznie dla niektórych. Dlatego teraz połóż rękę na sercu i póki co poczuj to bicie swojego serca. Poczuj, jak to serce bije pod twoją ręką.
I przejdziemy sobie teraz do naszego oddechu, a ja zaczynam liczenie. Pamiętaj, że oddech jest skoncentrowany na sercu, wpływa i wypływa poprzez serce i przyjemnie otula serce. Ok, zaczynamy. Wdech, 2, 3, 4, 5. Wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5. Wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5. Wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5. Wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5. Wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5. Wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5. Wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5. Wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5. Wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5. Wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5. Wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5. Wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5. Wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5.
Wydech. 2, 3, 4, 5. Wdech. 2, 3, 4, 5. Wydech. 2, 3, 4, 5. Wdech. 2, 3, 4, 5. Wydech. 2, 3, 4, 5. Wdech. 2, 3, 4, 5. Wydech. 2, 3, 4, 5. Wdech. 2, 3, 4, 5. Wydech. 2, 3, 4, 5. I cały czas utrzymując koncentrację na swoim sercu, oddechu skoncentrowanym na sercu, poczuj, jak Twoja przestrzeń serca się poszerza, jak energia z Twojego serca wypływa i staje się jej coraz więcej, staje się coraz mocniejsza. Poczuj, jak energia z serca wpływa do każdej najmniejszej komórki Twojego ciała i wypływa poza Twoje ciało, wypełnia całe pomieszczenie, w którym jesteś, całe miasto, miejscowość, cały kraj, cały kontynent i całą planetę, całą kulę ziemską. Poczuj, jak Twoja energia serca pulsuje i dociera do każdego zakamarka na naszej planecie. I poczuj, jak energia Twojego serca się poszerza tak mocno, że trafia i dociera do każdej kobiety, do serca każdej kobiety, która teraz tego potrzebuje. Poczuj, jak ta energia się łączy, jak ta energia nasyca nie tylko Twoje komórki ciała, ale komórki ciała każdej istoty na planecie Ziemia. Poczuj, jaką masz moc, jaka ogromna moc drzemie w Twoim sercu, jak ta ogromna moc teraz zasila wszystkie serca, które są gotowe przyjąć tę energię. Poczuj, jak ta energia wpływa i wypływa przez Twoje serca do serc innych kobiet, do tych kobiet, które czują się niewidziane, które czują się nieważne, które czują się zapomniane, zwłaszcza podczas świąt nadchodzących. Może pojawi się jakaś konkretna kobieta, a może kobieta, którą bardzo słabo znasz. A może w wyobraźni zobaczysz wszystkie te kobiety. Poczuj ten obraz, połącz się z nim i poczuj, jak ta energia jeszcze mocniej, jeszcze mocniej wpływa i wypełnia, otula naszą planetę.
I poczuj teraz, jak ta energia się kumuluje i wraca do Ciebie pomnożona, jak to dobro z serc wraca pomnożone z intencją, że przyjmujesz tylko to, co jest dla Ciebie dobre i tylko to, co Ci sprzyja. Resztę pozostawiasz poza sobą, poza swoim zasięgiem. I poczuj, jak przestrzeń Twojego serca się otwiera. Otwiera się, żeby przyjąć to, co do Ciebie płynie, przyjąć to, co dobre, to, co Cię zasila. I poczuj, jak Twoje serce się rozpręża, jak staje się coraz większej otwartości, w coraz większej gotowości. I na sam koniec poczuj, jak jeszcze bardziej przestrzeń Twojego serca się otwiera. I zadaj teraz pytanie do swojego serca, takie autentyczne pytanie. Co teraz czuję? Co teraz jest we mnie żywe? Bez oceny, bez osądzania, czy to jest dobre, czy to jest złe, czy to mi się podoba, czy nie, czy to jest fajne, czy nie fajne. Po prostu, co teraz czuję? Z jednej strony takie zwykłe pytania, z drugiej strony pytanie, które ma taką ogromną moc, jeśli jesteśmy w stanie to przyjąć, co teraz czuję. Przyjąć, zaakceptować. Poczuj się jak dobry gospodarz, który otwiera i wpuszcza wszystkich gości, każdą emocję. I jeszcze chwilkę z tym pobądź i podziękuj swojemu sercu na sam koniec za to, że jest, za to, że się stawia i za to, że ma pojemność też na te wszystkie emocje, które się pojawiają. Jeśli pojawiają się łzy, to pozwól im płynąć. Będziemy powoli wracać do tu i teraz, natomiast jeśli potrzebujesz jeszcze zatrzymania, to możesz pozostać z zamkniętymi oczami albo sobie wrócić do tej medytacji. I z taką uważnością, miłością otwórz teraz oczy i może potrzebujesz się poruszać, może potrzebujesz się przeciągnąć, może potrzebujesz jakiejś takiej fali z ciała, a może coś potrzebujesz strzepać. Z taką totalną uważnością, co potrzebuje teraz moje ciało. Z uważnością, czułością, co ja teraz czuję. Bo mam jakieś takie mocne poczucie, że przez te najbliższe dni mogą pojawiać się bardzo, bardzo dużo różnych emocji i one mogą być bardzo skondensowane, jak w takiej soczewce się mogą pojawiać. Bo ten temat świąt może włączać różne przyciski, może uruchamiać różne rzeczy. Więc z taką uważnością, czułością Sobie obserwujcie, obserwujcie, bądźcie sobą. Może to będzie czas, kiedy sobie zrobicie ćwiczenia właśnie z coachbooka, bo tam jest o stawianiu granic, o tej autentyczności, a w święta wiemy, że często potrzebujemy postawić granice, a mamy z tym często kłopot, tak jak zgłaszają moje klientki, jeśli chodzi właśnie o rodzinę, o starszych członków rodziny. Ogromna przestrzeń, super. Jeśli chodzi o członków rodziny, więc to też może być bardzo, bardzo pomocne. Link znajdziecie poniżej. No i co, kochane, po prostu takiej uważności Wam życzę względem siebie na ten czas. Widzimy się jutro o godzinie 7:07, więc obserwujcie, co jest w Was żywe. No i życzę Wam dobrego czasu i takiego czasu w zatrzymaniu i niekoniecznie, żeby pędzić, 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 tylko właśnie takiego zatrzymania i sprawdzania cały czas, jak ja się mam, co jest we mnie żywe. Jeszcze taka sytuacja, że podczas tej medytacji, ja nie wiem, czy było słychać, czy nie, przyjechała śmieciarka, ona tutaj właśnie w tych godzinach jeździ, zazwyczaj jest później trochę. I tak też do mnie to przyszło, teraz jak sobie o tym myślę, że wiecie, że to jest też taki czas sprzątania. Święta nam mogą pokazać, co już mogę puścić, co trzeba posprzątać, bo teraz też oczywiście przed świętami sprzątamy i tak jak robimy porządki na zewnątrz, w naszych domach, tak też warto zrobić porządki w środku, w tym, co jest we mnie żywe, co już nie jest żywe, co potrzebuję pożegnać, jakie emocje utknęły i jakie emocje tam domagają się, pukają, a czasami, wiecie, to nie jest pukanie, tylko z kopa wchodzą. Ej, jestem tutaj, zajmij się mną. Dobrze, kochane, no to w takim razie, bo wiecie, że ja bym tak mogła i mogła, zwłaszcza jak zmierzamy ku końcowi, to ja nagle się rozkręcam już tak, że mogłabym mówić i mówić i mówić. <laughs> No to w takim razie to, co Wam życzę, to życzę Wam dobrego, dobrego czasu. Trzymajcie się cieplutko i widzimy się już jutro o godzinie 7:07. Takiego zatrzymania Wam życzę. Tak, to jest teraz kluczowe. Buziaczki.